Dzisiaj na Placu Zamkowym Soros ma twarz Angeli Merkel. Telewizja Narodowa przemawia do zebranych tutaj warszawian pod choinką na Placu Zamkowym. Natomiast na wielką prośbę Radosława Siedleckiego udzielamy mu głosu i Radosław Siedlecki chce wygłosić, a Radosław Siedlecki, celebryta Telewizji Narodowej, statysta, który dzisiaj właśnie służy jako kukła palącego się Sorosa. Radosławie, twoje życzenia i słuchamy.
Witam serdecznie. Za pośrednictwem Telewizji Narodowej chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowo i noworoczne panu naczelnikowi państwa polskiego Jarosławowi Kaczyńskiemu. Tak, ja, naczelnikowi państwa polskiego. Szanowni telewidzowie, należy tytułować poprawnie. Jarosław Kaczyński jest naczelnikiem państwa polskiego i serdecznie życzę Jarosławowi Kaczyńskiemu błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku i żebyś się nie uginał pod wpływem tych pseudoprowokatorów z KOD-u, z Nowoczesnej i tak dalej, i tak dalej. Pani Beacie Szydło i panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie życzę również błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i życzę wam, abyście się też nie uginali pod wpływem tych właśnie pseudoprowokatorów i dążyli do tego, co robicie, czyli po prostu jesteście dobrą zmianą, dobrą władzą i róbcie to, co robicie do tej pory i nie uginajcie kolan przed najeźdźcami europejskimi, przed Sorosem, przed Merkelową, przed wszystkimi. Polska powinna być niezależna. Przede wszystkim Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej.
Soros dzisiaj ma twarz Angeli Merkel. Ta prawda dociera do społeczności warszawskiej. Ludzie się temu przyglądają. Występuje Radosław Siedlecki, statysta Telewizji Narodowej, celebryta Polski i my dzisiaj dołączamy się do jego życzeń dla naszej elity narodowej.
Przed chwilą powiedział pan, polać mu. <laughs>